Wyznacz takie współczynniki ABC, aby podany wzór określał funkcję przedstawioną na rysunku. Dobra, no to ja jak zwykle lubię co zrobić? Skoncentrować się na danych częściach dziedziny. Zobaczmy. Ta zielona część dziedziny dyktuje nam, który wykres. No ten tutaj taki po lewej stronie, ten fragment. No i teraz, żeby wyznaczyć współczynnik A, no co trzeba zrobić? No byle co, moi drodzy. Na przykład wziąć sobie ten punkt. Nazwać go A. A ma jakie współrzędne? Minus 1, 2. No i wiemy oczywiście, tą pierwszą funkcję sobie nazwiemy f1, no nie? Taka umowa f1, f2, f3, jeżeli mamy funkcję klamerkową. No to teraz tak, punkt A należy do wykresu funkcji f1, no nie? Czyli do tej prostej po lewej stronie. Z tego wynika wprost, że jak wstawimy, to dostaniemy prawdę, tak? Wstawimy współrzędne. Czyli za y2, czyli za f od x równa się a razy minus 1 dodać 4. Widać? I stąd wyliczymy a po prostu. Nie ma filozofii. 2 równa się minus a plus 4. Czwórkę na lewą stronę dostaniemy minus 2 równa się minus a, czyli a równa się 2. Zobaczcie, jak to łatwo to a można było znaleźć z tej naszej reguły. Startujemy sobie tu. Jedna w prawo, czyli to jest mianownik, będzie 1 i 2 w górę, tak? Pamiętamy? To znaczy właśnie współczynnik kierunkowy. No to A już mamy. No to pierwsza sprawa załatwiona. Druga sprawa. No ten sam punkt A należy też do funkcji f2, tak? Do wykresu funkcji f2. Zgadza się? To napiszmy. A należy do wykresu funkcji f2. Oczywiście ten punkt A mogę sobie brać byle jaki, gdzie chcę, tam żeby tylko należał. I żebym go znał. Z tego wynika, że y, czyli 2 równa się, tutaj to jest b razy x, czyli razy minus 1 plus nieznane c, tak? No i tu mam dwie niewiadome. Och, jakiś smutek mnie ogarnia, tak? No ale moi drodzy, sprawa jest bardzo, bardzo łatwa. Mogę sobie wziąć ten punkt jako B duże, tak?
I dopisać, że B duże również należy do wykresu funkcji f2. Z tego wynika, B duże tutaj napiszę, że jest równe 0, 1, czyli wstawiamy 1 równa się b małe razy x, czyli razy 0 plus c. No i tutaj momentalnie dostaję, że c jest równe 1. No współczynnik podniesienia po prostu widać na osi y, tak? Czyli c już mamy. No to jeszcze b. No to b z drugiej linii wyznaczymy bardzo łatwo, wstawiając tam c, czyli dostaniemy 2 równa się minus b plus 1, bo c wynosi 1 właśnie. No i teraz b na lewo minus 1, tak? Zinterpretujmy jakoś b. No zobaczmy. 1 w prawo, 1 w dół. Zgadza się? No i to jest wszystko wyznaczone. Zauważcie, że trzeci wykres, trzecia funkcja f3 służy nam tylko i wyłącznie do kontroli. Tak? A wyszło ile? 2. Czyli tutaj też powinno być w f3, w tej trzeciej funkcji, a jako 2, czyli na przykład odtąd idziemy jedno w prawo, dwa w górę, tak? Zgadza się? Zgadza się. No, to by było tyle. Dziękuję.